Prezent dla Donalda Trumpa chyba. Wow, patrzcie, jak tam się konfetti leje! Co tu się dzieje? Tak, niesamowite. Wow. Jeszcze!
見えてる。
Mie
頭見えてる。
Nie widać mnie. Pozdro z Japonii! Witam wszystkich serdecznie. Właśnie wróciłem z Korei Północnej. Z sylwestrowego wyjazdu. Szczęśliwego nowego roku. Życzę wszystkim widzom wszystkiego najlepszego i spełnienia marzeń w 2020 roku. My wchodzimy w 2020 naprawdę epicko. Udało się zrealizować noworoczny wyjazd w 100%. Wczoraj wróciłem z Korei Północnej do Tokio. Powiem wam tak, spałem 9 godzin, jestem przemęczony, prawdopodobnie jeszcze chory, <laughs> ale naprawdę w dobrym nastroju, bo to był naprawdę niesamowity wyjazd. Udało nam się, słuchajcie, zobaczyć noworoczny koncert na placu Kim Il-sunga w centrum Korei Północnej. Wystąpił Moranbong, udało mi się spełnić moje największe marzenie, jakim było zobaczenie tego koncertu na żywo.
가리라 백두산으로 가리라 우리를 백두산으로 가리라.
No po prostu dużo się działo i teraz w tym krótkim filmie podsumowującym zrobimy rozpakowanie mojej walizki, zobaczymy, co przywiozłem z Korei Północnej, mam nadzieję, że się nic nie rozbiło i wam nieco jeszcze opowiem o tym wyjeździe. Jeśli oglądaliście ostatnio na kanale, to pewnie zauważyliście streamy prosto z Korei Północnej. Udało mi się streamować jeszcze będąc w Korei Północnej przy granicy z Chinami. To udało się nawet zapisać, więc naprawdę super. Mam nadzieję, że te filmy wam się podobały. To było trochę no coś innego na kanale. Livestream prosto z Korei Północnej, jak wjeżdżamy do KRLD. Tam słyszałem, że były problemy z wideo, bo było w pionie. Nie wiem, nie mogłem przestawić tego w telefonie, coś nie tak było i tak zostało. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Pod moją nieobecność wrzuciłem także parę filmów nagranych wcześniej. Chciałem, żeby propaganda na kanale trwała oczywiście nieustannie, bo tak ma oczywiście być. Dziękuję wszystkim widzom, którzy się pojawili ostatnio na kanale, bo jest dużo nowych subskrypcji. Witajcie serdecznie na kanale.
Ten kanał jest głównie o podróżach po Korei Północnej. Tak wygląda mój bagaż, jaki wziąłem ze sobą do KRLD. Moja mała torba Sling Peak Design na kamerę, w niej zawsze trzymam sprzęt. Drugi plecak Arkido, to jest taki zapasowy plecak, tutaj trzymam jakieś delikatne rzeczy lub jak mi się już nie zmieści do walizki. No i oczywiście duża walizka, gdzie ładuję wszystko, co przywożę później z KRLD. Co trzymam w tej torbie? Dużo baterii, bardzo dużo baterii. Powerbank, też można ładować mój sprzęt, na przykład kamerę DJI Osmo Action, którą kupiłem przed wyjazdem. Będzie także moja recenzja tej kamery. Tutaj w plecaku trzymam moje kable i część elektroniki. Zajrzyjmy tutaj. My tu mamy zapasowy obiektyw, ładowarkę do kamery, światełko dodatkowe, bo w KRL zawsze ciemno wieczorem, więc przydaje się światełko na przykład w pokoju, stojak na telefon, DJI Osmo Pocket, które ostatnio zrecenzowałem na kanale. Recenzja Osmo Pocket jednak zniknęła z kanału. Pewnie się zastanawiacie dlaczego. Czyżby Emil się bał, że zostanie posądzony o szpiegostwo w KRL, dlatego że używa tak małej kamery? Otóż nie, nie do końca o to chodziło. Chodzi o to, że muszę zmienić moją recenzję tej kamery, gdyż schrzaniła mi dwie karty SD. Straciłem wideo z 3 dni w Korei Północnej. Jestem mega, mega wściekły. Zobaczymy, czy uda się odzyskać te dane. Już je wysłałem do kogoś, kto prawdopodobnie mi pomoże. No trzeba zrobić nową recenzję, porównującą właśnie DJI Osmo Pocket i Action, żeby się dowiedzieć, która kamera tego typu jest lepsza do Korei Północnej. Porównamy jeszcze prawdopodobnie z GoPro 8, bo jeden z uczestników wyjazdu także posiadał tą kamerę. Co my tu dalej mamy? Obiektyw dodatkowy, którego w ogóle nie użyłem, ładowarki, masa leków, bo tak jak mówiłem, jestem chyba chory. Się rozchorowałem pod koniec jak zwykle, zmęczenia. Chusteczki, no bo dużo się smarka, jak się jest chorym. To był już mój 9. wyjazd do Korei Północnej. W tym roku, właściwie w 2019 roku byłem 3 razy, co było dla mnie rekordem. Wow, udało się już zorganizować kilka takich wypraw. Dziękuję wszystkim, którzy ze mną pojechali do tej pory, było niesamowicie. Jeśli wy byście chcieli pojechać ze mną do Korei Północnej w 2020 roku, to już wkrótce ogłoszę terminy, prawdopodobnie druga połowa czerwca i coś na jesieni. Szykuję coś naprawdę, naprawdę fajnego. Jeśli chcecie pojechać, zapiszcie się na newsletter, będę wam wysyłał informacje o wyjazdach, albo napiszcie do mnie maila i wpiszę was na listę mailingową. Głównym założeniem tego wyjazdu był oczywiście Sylwester w Korei Północnej. To już mój drugi raz na Sylwestrze w KRLD, ale pierwszy raz byłem na koncercie noworocznym, bo on jest organizowany dopiero od zeszłego roku, 2018 roku. Ten koncert jest organizowany i w tym roku także był zorganizowany i powiem wam, było niesamowicie po prostu. Ten noworoczny koncert rozwalił system, był niesamowity.
백두산 백두산 이보름이 고샤기.
Były fajerwerki, pokazy dronów, lasery, masa ludzi na placu Kim Il-sunga, niesamowita atmosfera, wszyscy się tak dobrze bawili, widać było tych Koreańczyków, jak oni się tam bawią,
Szczęśliwego nowego roku!
Kto tu chce? Mam.
109 rok ery Juche!
że naprawdę się cieszą tą chwilą. No i jeszcze koncert Moranbong po prostu, to jest coś, co chciałem zobaczyć naprawdę, naprawdę od dawna. Nie jest łatwo zobaczyć koncert Moranbong, trzeba mieć niesamowitego farta w Korei Północnej, ale biorąc pod uwagę, że rok temu był ten koncert, to uznałem, że pewnie teraz też się pojawią dziewczyny z Moranbong na tym koncercie i dlatego zaryzykowałem i pojechałem do KRLD. Na szczęście ryzyko się opłaciło, bo faktycznie dziewczyny wystąpiły i koncert był wow, naprawdę, naprawdę bombowy. Odwiedziliśmy także parę nowych miejsc, między innymi byliśmy w hotelu Hyansan, tam nocowaliśmy, zrobiliśmy trekking w górach Myohyang, bardzo ładnie, bo akurat spadł śnieg.
Ucieczka z Korei Północnej, bez ciuchów. Wszystko mi zabrali, zostałem tylko w majtkach. Jakoś to trzeba radzić w tych warunkach. Widzicie? Survival w KRLD.
Przepiękna była pogoda, naprawdę wow. Byliśmy w DMZ, ale to klasyk oczywiście. Pojechaliśmy także do Wonsan na jeden dzień, na dwie noce.
No to zimowa kąpiel, Wonsan.
I oto mamy polskich morsów w japońskim morzu, raczej w północno-koreańskim wschodnim morzu.
I tam udało się zobaczyć coś nowego. Statek Mangyobong 92, to jest ten legendarny statek, który niegdyś pływał do Japonii.
Jak widzicie, statek jest dość nawet znaczący dla mieszkańców Wonsan. Przychodzą tutaj robić sobie zdjęcia pamiątkowe.
Do tej pory wejście na niego było niemożliwe, a teraz jest atrakcją turystyczną, możecie na niego wejść i jest naprawdę super, bo to naprawdę ciekawe doświadczenie. Dawno, dawno chciałem na niego wejść i jak się okazało, że można, to no musiałem po prostu to zrobić. No dobra, czas przejść do rozpakowania mojej walizki. Zobaczmy, co tym razem przywiozłem z KRLD.
Otwieramy walizkę. Co my tu mamy? Kurtka. Było bardzo zimno. Dalej. Mój oczywiście koreański garnitur. Pięknie się prezentował w Korei. Nosiłem go kilka razy, między innymi pod pomniki. Kilku towarzyszy z naszej wycieczki także go sobie zrobiła. Ciuchy brudne, wywalamy. Mój mały północno-koreański czołg, który towarzyszył mi w trakcie tej podróży. Sprzęt, sprzęt, sprzęt. Worek towaru z KRLD. Co my tu mamy? Zupki instant z Korei Północnej. Już możecie się spodziewać odcinka za jakiś czas. Test zupek instant z Korei Północnej. Mam ich sporo. Naprawdę sporo. Więc myślę, że będzie co testować. Dalej mamy mydło. Północno-koreańskie mydło. Odłóżmy na bok. Jest tu jeszcze coś ciekawego z Korei. A tak. Karton papierosów ze strusiem. Kupiliśmy je na farmie strusi pod Pjongjangiem. Te papierosy można tylko kupić w tamtym miejscu. Podobno smakują całkiem nieźle. Ja nie jestem palaczem, ale często kupuję papierosy na prezenty. Plus po prostu jest to dość ciekawe, żeby pokazać, jak wyglądają fajki w KRLD. To jest także pomysł w ogóle na kiedyś odcinek papierosy z Korei Północnej. Muszę kupić po prostu różne papierosy z KRLD i też zrobimy o tym odcinek. Tutaj natomiast mamy flaszkę. Mam wrażenie, trochę przecieka. Nie jestem pewien do końca. To jest północno-koreański, słuchajcie, jabol. Więc mam jedną butelkę tu i jeszcze drugą, która jest trochę mocniejsza, to ma 12%. Będzie test północno-koreańskich jaboli. Tego jeszcze na kanale nie było. Może być smacznie lub niesmacznie. Ewidentnie ta butelka przecieka, ale na szczęście nie rozlała się za bardzo. Kolejna ciekawa pozycja kupiona w księgarni. Poradnik inwestora do Korei Północnej. Za 9 euro kupiłem taką książkę. Poczytam i zrobię także odcinek o inwestycjach w Korei Północnej, jeśli kogoś to interesuje. Mikołaja, to już same moje graty. Nic ciekawego. Tu mamy <clears throat> drugą flachę. Kolejny jabol, który się pojawi także na kanale. Będzie test tych dwóch. Przepraszam za zakłócenia, to akurat była poczta. Dostarczyli moją nową torbę. Co mam dalej? Hit, czyli nowy strój na live streamy.
Północno-koreański dres, tym razem niebieski z napisem Chosun Pyongyang, z flagą i napisem DPRK z tyłu. Już wiecie, że moja żona będzie bardzo zadowolona z tego powodu. Oczywiście to jest pełen zestaw razem z gaciami. Zapłaciłem za niego 27 euro. Mam nadzieję, że się zwróci. Dziękuję za donaty. A tutaj zapakowany w moje brudne gacie jest, słuchajcie, kalendarz Air Koryo. Juche 109 rok, Air Koryo pozdrawia, przepiękny kalendarz ze stewardessami i nie tylko. Poranna gimnastyka. Babcie? Okej, dziwny ten kalendarz, ale niech im będzie. Samoloty Air Koryo w przeglądzie. Tak wygląda kalendarz Air Koryo na 2020 rok. Mam dwie sztuki. Zaraz ogłosimy jakieś rozdają chyba, co? Co wy na to? Czerwony notes, który w Korei Północnej służy do nauk politycznych. Koreańczycy używają takich notesów, gdy chodzą na zajęcia polityczne. Oni mają zazwyczaj w weekend, na przykład w sobotę albo niedzielę, takie zajęcia, na których studiują nauki Kim Il-sena albo Kim Jong-ila. Tutaj mam parę fantów z hotelu, które ukradłem. Natomiast tutaj jest znaczek z Kim Jong-unem i Donaldem Trumpem. To jest taki pamiątkowy znaczek z tego szczytu w Singapurze. Historyczny znaczek. To sobie zachowamy na pamiątkę. Album ze znaczkami północno-koreańskimi głowicami nuklearnymi. No bo czemu nie? <laughs> Jaki kraj jeszcze wydaje znaczki z głowicami nuklearnymi? Trzeba będzie zrobić oddzielny odcinek w ogóle chyba o tych znaczkach, bo wyglądają rewelacyjnie. Udało mi się kupić także takie flagi polsko-północno-koreańskie z magnesem plus ozdobą. One są dostępne pod łukiem triumfalnym w takim sklepiku dla turystów, tam są różne pamiątki i można teraz kupić flagi polsko-koreańskie. To mój kolega z ambasady polskiej KRLD zamówił i no, prawdopodobnie tam będą, więc jeśli pojedziecie, to będziecie mogli je kupić. Jakby co, to oni dorobią w ciągu kilku dni kolejne egzemplarze. Ponieważ ja już mam jedną taką flagę, to później wyślę je patronom. Dziękuję oczywiście wszystkim patronom za wsparcie. A tak prezentuje się mój nowy północno-koreański dres DPRK. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Miałem już na niego ochotę ostatnim razem, jak byłem w Korei Północnej, ale już miałem za dużo gratów i odpuściłem sobie ten zakup. Nie mogłem jednak sobie odmówić tym razem. Kalendarz Air Koryo trzeba chyba komuś dać z widzów. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Zapraszam na mojego Instagrama Truszkowski Emil, żeby móc otrzymać ten kalendarz Air Koryo. Zrobimy szybki konkurs. Polubcie mój profil, zostawcie komentarz pod zdjęciem, gdzie pokazuję ten kalendarz i możliwe, że uda Wam się go otrzymać. Postaram się to wysłać bardzo, bardzo szybko, bo 7 stycznia wyjeżdżamy z żoną na Sri Lankę, więc nie będzie nas przez ponad miesiąc, dlatego robimy szybki konkurs. Przepraszam, że nie robię tego tutaj na YouTubie, ale zawsze jest później problem z losowaniem tych komentarzy i z kontaktem z osobą, która wygrała na YouTubie, więc zróbmy to po prostu na Instagramie, myślę, że tak będzie prościej. A przy okazji pomóżcie mi dobić do 10 tysięcy followersów na Instagramie. Ja dziękuję za uwagę, widzimy się już wkrótce w kolejnych odcinkach na Pozdro z KRLD i do zobaczenia dzisiaj na livestreamie. Będzie livestream prawdopodobnie jakoś po południu. Wtedy sobie troszkę pogadamy o moim wyjeździe do Korei Północnej oraz Wam opowiem o moich pomysłach na kolejne wyjazdy w 2020 roku. Do zobaczenia w Pjongjangu. Na razie.